Witam Państwa w filmie, w którym chciałbym opowiedzieć parę słów, mam nadzieję, że uda mi się to skrócić do minimum, dotyczących miesiąca mniej więcej doświadczeń z falownikiem tutaj widocznym deye z 12 kW 3 fazy. Testowałem go przez ten miesiąc tutaj w różnych konfiguracjach, ustawieniach. Niestety na tą chwilę pracuje on jeszcze bez paneli, bo dopiero co go zamontowałem, a pogoda no niestety już mi tutaj nie sprzyja, żebym cokolwiek założył, więc robię takie testy zapoznawcze, jeżeli chodzi o jego funkcje, menu, inne rzeczy, o których jeszcze nie wiadomo. Pracuje on w takim trybie, nazwijmy to praktycznie można powiedzieć off-gridowym, bo większość czasu zasila dom, ładowany jest w nocy, w nocnej taryfie. Czy to się opłaca, czy nie, o tym zrobię następny film, bo już pewne tutaj przemyślenia i przeliczenia, co najważniejsze, mam. Pracuję to w układzie z dwoma bateriami deye po 5 kW, kilowatogodzin, to też <laughs> różnica. Wszędzie mówią kilowatów, ale bateria nie może mieć kilowatów, ma kilowatogodziny. To jest pojemność, a nie moc. Także dwie baterie 5 kWh, razem 10 kWh podpięte do falownika. Wszystko, całość jest montowana przeze mnie. Dlaczego? No po pierwsze, że instalacje elektryczne robiłem od wielu lat, więc nie jest to dla mnie temat obcy. Po drugie, no koszty. Tak jak w jednym z filmów pierwszym wspomniałem, że to wszystko, co robię, ma głównie służyć temu, żeby się zwróciło i koszty za energię były mniejsze. Inne rzeczy są na dalszych miejscach, a ekologia pseudo nie ma tutaj żadnego znaczenia. No i też jedna rzecz, o której będę chciał tutaj wspomnieć w tym filmie, no to fakt, że znalezienie firmy wśród setek albo tysięcy, które są na rynku i oferują montaż takich instalacji, często dodają słowo profesjonalny, z profesjonalnością ma niewiele do czynienia. Skąd te wnioski? Przez ostatnie 2 miesiące oglądałem tutaj różne fora, grupy na Facebooku dotyczące właśnie systemu fotowoltaiki i głównie falowników firmy deye, no żeby się też czegokolwiek dowiedzieć. No co z tych grup i z tych miejsc internetowych ogólnie dostępnych, popularnych, no bo kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy użytkowników na nich było, czego się dowiedziałem? No tego się dowiedziałem, że 99 mniej więcej procent pytań codziennie powtarzało się tych samych i dotyczyło informacji, które są w instrukcji, a ludziom się po prostu tych instrukcji nie chciało czytać. Reszta to były problemy ze źle wykonanymi instalacjami. Co więcej, jak poszperałem, okazało się, że duże grono osób, które jest na tych grupach i zadaje pytania, a czasami odpowiada w różny sposób, to są właśnie ci pseudomonterzy, którzy mają firmy i tutaj montują. Były przypadki, że osoba, która szukała pomocy przy źle działającej, świeżo zamontowanej instalacji dostawała odpowiedź od tego samego montera, który to zakładał, tylko pod innym nickiem. Także no, na rynku jest tragedia. Nie powiem, że nie ma firm, które robią to dobrze, ale no, jak nie mam żadnej znanej, zaufanej, to nikogo tutaj nie polecę. Także bardzo trzeba uważać, bo zdecydowana większość to są pseudofachowcy. Fakt posiadania uprawnień, jakichkolwiek papierków o niczym nie świadczy, bo jak dobrze wiemy, zdobycie uprawnień energetycznych to jest jeden dzień, kwestia formalności i każdy, który nawet nie ma zielonego pojęcia o elektryce, takie uprawnienia w naszym kraju może dostać i potem postempluje tutaj papierki i taką instalację zrobi. Także to tutaj taka, no może nie dygresja, ale taka istotna informacja dla tych, którzy by chcieli korzystać z usług firm, a większość no jednak tak robi, bo samemu nie założy. Sporo tu będzie narzekania w tym filmie, ale mam nadzieję takiego konstruktywnego i osobom, które jeszcze tutaj nic nie zrobiły, da to troszkę poglądu na te tematy i da troszkę do myślenia. Wspomniałem o tych forach i grupach, na których próbowałem zasięgnąć informacji. No niestety, tak jak powiedziałem, niewiele, praktycznie żadnej informacji sensownej, idącej głębiej niż ponad podstawowe informacje, które tak naprawdę są w instrukcji, która też jest bardzo kiepska, ale o tym za chwilę. Czyli tam ustawienia tablicy czasów i tak dalej. No to takie informacje <laughs> to tam są powtarzane, też nie do końca prawidłowo, ale informacji już głębszych odnośnie strony technicznej, funkcjonowania pewnych zależności, pewnych funkcji w tym urządzeniu nie uzyskałem żadnych odpowiedzi. No, udało mi się na wiele pytań uzyskać odpowiedzi od osób z zagranicy, które w tym temacie siedzą mocno i też pracują niejako przy tych falownikach, więc już parę rzeczy sobie wyjaśniłem, ale to trzeba pogrzebać, poszukać. Oczywiście bez znajomości języka angielskiego nie ma tutaj co do tego tematu podchodzić. Jakie tutaj napotkałem problemy, jakie rzeczy mnie, że tak powiem, się spodobały, no tego jest niewiele. Zacznę po kolei i pierwszym takim tematem to będzie instrukcja i język polski. Co do instrukcji, spolszczenia, czy to menu, czy oprogramowania deye Cloud, czy czegokolwiek innego, powiem, że tego należałoby zabronić, tego nie wolno używać, bo bzdury jakie tam są, niejasność pojęć, złe tłumaczenia. Instrukcja angielska też jest zła, widać, że to jest tłumaczona z chińskiego na angielski przez jakiś automat, też zawiera dużo błędów, natomiast już to później tłumaczenie na polski, gdzie mamy jakieś siatki, ładowanie UPS-a, no i to, co tutaj możecie zobaczyć, odporność na nietoperze, no po prostu to jest śmiechu warte. Także ja od zawsze praktycznie w oprogramowaniach i w urządzeniach używałem języka angielskiego co najmniej, także pewnie w innych urządzeniach te spolszczenia też są kiepskie, w oprogramowaniach też, także ja używam zawsze języka przynajmniej angielskiego, jak nie oryginalnego, który jeżeli znam.
Chińskiego nie znam, więc tutaj nie jestem w stanie tego użyć. Także no ja rozumiem, że wiele osób języka nie zna i będzie się posiłkowało, ale niech potem nie zadaje dziwnych pytań, co to jest sieć, czy dlaczego się zapala ładowanie UPS-a. No, zapala się ładowanie UPS-a dlatego, że jest źle przetłumaczone. To taka informacja, jeżeli chodzi o wykorzystywanie tutaj tego spolszczenia. Oczywiście niektórzy powiedzą, że to chińszczyzna i dlatego tak jest. Nie do końca, bo działam w sprzęcie radiokomunikacyjnym i renomowana firma Motorola wypuszcza radiotelefony na rynek polski i spolszczenie jest dokładnie tak samo tragiczne jak w tym wypadku. Także to już jest domena chyba wszystkich firm, niezależnie od ich marki, renomy i kraju pochodzenia. Także to <laughs> taka uwaga, więc nie zdziwcie się bzdurami w menu polskim, w instrukcji polskiej, w oprogramowaniu polskim. Jak coś dla Was będzie niejasne, no to postarajcie się tłumaczem nawet jakimś, może to lepiej się uda przetłumaczyć na język polski angielską wersję, tudzież chińską. Aczkolwiek mówię, no jest ciężko. Angielska tak w 70-80% ma jeszcze sens. Tutaj na ekranie teraz widać mój panel, który właśnie zgasł. Odnośnie samego menu, jakie tu miałem problemy. Ja nie będę teraz Wam mówił, jak się ustawia pewne parametry, ale o czym do tej pory się na przykład nie dowiedziałem i szukam jeszcze informacji, zwłaszcza będę u tych ludzi z deye szukał, a co jest znowu niejasne i tak dalej. Podstawowe rzeczy. Tak, system Work Mode. No tutaj powiedzmy jest to już na tyle wyjaśnione w instrukcjach i można znaleźć informację, że można wiedzieć, o co chodzi, aczkolwiek pewne ustawienia tutaj zrobione nie do końca też funkcjonują tak, jak powinny, ale mówię, to może zrobię osobny film. Tabela czasów to jest największy problem. Znalazłem już kilka błędów. Problem jest z ustawieniami początków czasów. Niektórzy mówią, że dowolnie można ustawić godzinę 0, inni mówią, że nie. Producent podaje, że powinno być ustawione tak jak tutaj i ma rację, bo przy ustawieniach innych w różnych przypadkach nie zawsze znajdowałem błędy, wiem, jak je zasymulować, także tutaj już w samej tej tabeli znalazłem sporo błędów. Też trzeba zrozumieć, jak to wszystko funkcjonuje. No u mnie w tym przypadku jest podłączone pod gen, nie pod grida, żeby nic nie wychodziło i tylko jest ładowane w czasie tanich, tanich godzin i to może tak funkcjonować. Chociaż niektórzy mówią, że nie, ale to chyba nie widzieli, jak to jest zbudowane w środku. Ale dochodzą wtedy inne ograniczenia, też trzeba załapać, bo inaczej działa tablica, jak mamy gen, inaczej jak mamy grid charge, inaczej jak używamy jego w trybie off-gridowym i tak dalej, i tak dalej. Ja już przez ten miesiąc troszeczkę się nauczyłem, zobaczyłem i znalazłem rzeczy, o których nigdzie nie było podane, a jak było podane, to było źle.
No i to standardowe ustawienie tutaj. No tutaj nic więcej nie ma. Grid setting, rodzaj sieci, kolejność faz i tak dalej. Na ten temat też jest dużo tutaj różnych informacji, jak powinno być ustawione. Przeróżne tutaj rzeczy są ustawiane. Też muszę dojść tak naprawdę, co to zmienia, bo też są różne wersje, ale takiej wersji istotnej, prawdziwej, co to naprawdę robi, czy tylko to jest informacja na ekranie, czy coś jeszcze to zmienia, no oprócz napięcia, nie znalazłem. I tutaj wszyscy się mądralowali, ale każdy mówił co innego, więc takie informacje nie są dla mnie istotne. Basic settings standardowo, zegar, synchronizacja, podawanie hasła i tak dalej. Synchronizacja zegara. No próbowałem się dowiedzieć, dlaczego ten zegar się nie synchronizuje, bo w tej chwili też jest rozjechany. Znalazłem w pewnych źródłach informację, że ten zegar się synchronizuje dopiero wtedy, jak jest minimum 5 minut różnicy. Jeszcze nie miałem, więc nie wiem. Także też ta funkcja taka troszeczkę no, dziwna. Ale nigdzie na ten temat takiej informacji nie ma. Menu Advanced Function. Jest tu wiele ustawień, których nikt tak naprawdę nie powinien ruszać. To powinno być ustawione przez fachowca, ale podkreślam, fachowca, którego znowuż mi się nie udało znaleźć, a opis tych funkcji w instrukcji, no to jest śmiechu warte, także tu nie ma żadnego opisu praktycznie, oprócz tam ustawienia współczynnika dla przekładników prądowych i paru tam prostych rzeczy, czy tam Signal Island Mode, to też niewielu wie, jak to używać. Ale całe te ustawienia odnośnie współpracy z siecią tak naprawdę, co u mnie większość tych ustawień mnie nie interesuje, bo ja do sieci nie mam zamiaru oddawać, więc te ustawienia tu są tak jakby dla mnie kompletnie nieistotne, ale widać, że są źle ustawione, bo to, co już wspominałem w pierwszym filmie, tu jeszcze nie powiedziałem, ja chcę się odpiąć od sieci, ja nie chcę mieć z siecią energetyczną nic wspólnego, między innymi przez użytkowników fotowoltaiki, którzy oddają te nadwyżki do sieci. Dobrze wiemy, co się stało w Hiszpanii, nikt się do tego nie przyzna, chociaż jest to potwierdzone. Natomiast ja widzę, co się dzieje u mnie w sieci, ja nie chcę mieć 260 V. Starsze urządzenia się już popsuły od tego napięcia, 260 V nie jest to napięcie zdrowe dla niczego, mimo że niektórzy będą twierdzić inaczej. A skoki tych napięć, zniekształcenia, jak oglądałem na oscyloskopie, jak wygląda przebieg tego napięcia, to jest tragedia. To, co się w tej chwili sieci dzieje, to jest tragedia i ja od początku byłem zdania, że żadnych instalacji fotowoltaicznych do sieci publicznej nie powinno się podłączać, tylko i wyłącznie na autokonsumpcję. Wtedy może jakoś zabezpieczymy tą sieć. Ewentualnie lokalne, gminne czy inne magazyny, inaczej to zorganizowane. Ale to, co jest w tej chwili, to jest tragedia. Już coraz więcej głosów słyszę, co to się dzieje. A znowu domorośli użytkownicy, serwisanci przestawiają pewne parametry, zwiększają napięcia i tak dalej. I tak dalej. Tragedia jest w tym temacie. No i dopóki żadne urzędy za to się nie wezmą, to no będzie coraz gorzej. Dlatego ja od tej sieci energetycznej chcę się odciąć. Ja chcę mieć normalne napięcie, stabilne, sinusoidę, a nie jakieś kwadraciki, schodki, nie wiadomo co jeszcze i po 260 V, a czasami w pikach i więcej, więc to jest po prostu już chore, ale to między innymi przez to, co powiedziałem na początku, czyli przez tych pseudo fachowców. Podstawowe ustawienia już byliśmy i ustawienia baterii. Tu też niewiele osób rozumie i źle są tłumaczone, bo gdzieś tam ustawiają sobie poziom ładowania, się dziwią, że dlaczego bateria im się nie ładuje 100 amperami, skoro mają tak ustawione, co to jest Activate Battery, co to jest GenForce. Gdzieniegdzie ktoś to powiedział dobrze, gdzieniegdzie źle. Mówię, może jak będzie zapotrzebowanie, zrobię film na ten temat. Ustawienia, kiedy ma ruszać ładowanie baterii i przy jakim prądzie. To współgra z tą tabelą użycia i o tym się bardzo rzadko mówi. Tłumaczenia tego w polskiej wersji są tragiczne. No i tutaj ustawienia, no to jeszcze większość mówiła dobrze, aczkolwiek o parametrze restart też wiele osób mówiło co innego, więc te informacje tutaj są kiepskie. Ja mówię o tym, narzekam, żeby Wam zwrócić uwagę, jak ktoś będzie kupował, będzie miał problemy, że to są problematyczne, nie powinny być, bo to powinno być jasno, wszędzie wyjaśnione, a nie są, więc trzeba bardzo uważać i mimo, że gdzieś tam na forum ktoś powie, że macie dobrze ustawione, wcale nie znaczy, że tak jest. Także <laughs> czasami trzeba poeksperymentować, no oczywiście mając jakąś wiedzę, żeby tutaj nie zepsuć bardziej takiego urządzenia. Jakie to były problemy z tym urządzeniem na tą chwilę? To, co już znalazłem też i na świecie, i u nas w kraju, wytłumaczenia jeszcze nie ma, być może się jakiś znajdzie, że gdy pracowało z gridem jeszcze, czyli z siecią normalnie, oczywiście bez oddawania, przy zaniku sieci, kiedy grid zanikał, czyli sieć, a nie siatka, tak jak w polskim tłumaczeniu, sieć energetyczna zanikała, to czas przełączenia na baterię czasami sięgał nawet 2 sekund. Jakby on coś tam myślał, synchronizował, różne są wytłumaczenia, jeszcze nie dotarłem do takiego prawdziwego. Zobaczymy, co z tego się dowiem i jak to rozegram. Kolejna rzecz, taka już poza tutaj falownikiem, to oprogramowanie, jakie jest dostępne. No, wiele rzeczy, jeżeli chodzi o oprogramowanie, nie ma dostępnych. Jeżeli byśmy chcieli się odciąć od sieci, od chmury i mieć proste sterowania, zapomnijmy o tym. Mamy deye Cloud, które to jest tak naprawdę pulpit przeniesiony i to jest tragedia z odświeżaniem. Niektórzy używają Copilota, ale on też ma niewiele możliwości. Najwięcej możliwości daje integracja z Home Assistant tak naprawdę i użycie tutaj różnych dostępnych integracji, tudzież oprogramowania, na przykład GBB Optimizer, który ma chyba najwięcej funkcji, jakie tutaj oprogramowania widziałem. Niestety dalej trzeba pamiętać, że to współpracuje z Home Assistant, który jest potężnym systemem wbrew pozorom i nie jest to coś, co przeciętnej pani Kowalskiej zostawimy i będzie to chodziło bez nadzoru i zrobi się jakaś aktualizacja czy co innego i to padnie i nic nie będzie działało. No niestety nie ma takiego oprogramowania czy jakiegoś prostego systemu, na przykład aplikacji do telefonu, najprostszej, która będzie współpracowała bezpośrednio tylko ze sterownikiem, z falownikiem i będzie go sterowała w jakimś tam prostym zakresie, bo nie mówię o bardzo tutaj rozbudowanych, tak jak właśnie na przykład GBB Optimizer, gdzie tam mamy i optymalizację pod kątem pogody, kosztów prądu, giełdowych i tak dalej, i tak dalej. To już jest takie bardzo duże narzędzie, które umożliwia wiele rzeczy i między innymi lokalnie z Home Assistantem może tutaj, z tego co wiem, współpracować, bo normalnie też chodzi przez chmurę. Ja jestem no, taki niechętny do tych wszystkich rozwiązań chmurowych. W tej chwili to chodzi przez Deye Cloud jeszcze, no, bo nie mam nic innego, ale już tutaj w tej chwili, no jak że troszeczkę o tym wiem, no to Home Assistant czeka i tutaj to będę podłączał. No i dużym problemem, no może nie problemem, ale rzeczą, o której jedni mówią, inni nie, no jest pobór własny tego urządzenia. No wiadomo, że żadne urządzenie nie będzie chodziło bez własnego poboru, no musi na swoje potrzeby używać. W trybie standby ono około między 60 a 100 watów zużywa. Maksymalnie jak na razie mi się udało <laughs> uciągnąć 300 watów przy pewnym obciążeniu, także te zużycie jest spore i też trzeba to uwzględnić przy bilansach w momencie, kiedy chcemy mieć instalację, która ma się zwrócić, tak jak ja to zakładam. Ja tu w wielu rzeczach tnę koszty, oczywiście nie w tych, które odpowiadają za bezpieczeństwo pracy całego systemu, tak jak kable czy inne rzeczy, gdzie to może się popalić i tutaj zniszczyć. To są rzeczy, w których nawet więcej daje niż się powinno, tak jak w każdej elektryce. I jakoś przez całe moje parodziesiętnoletnie życie nie miałem problemu, żeby mi się coś w elektryce spaliło. No chyba że ktoś pogrzebał i samemu potem zaczął naprawiać, to rzeczywiście tak się działo. Także to są takie informacje odnośnie samego tutaj falownika. Jak widzicie, no nie ma jakoś tutaj dużo problemów. Podstawowym problemem jest brak rzetelnych informacji dla ludzi, którzy chcą korzystać z firm. Brak informacji o rzetelnych firmach, także tutaj nawet z polecenia można dostać bardzo kiepską firmę. No i to, co wspomniałem odnośnie instrukcji, tłumaczenia, menu i tak dalej, to jest wszystko też porażka. To są takie rzeczy, które wydają się bardzo proste i raz, dwa powinny być naprawione, natomiast w tej chwili no to mocno kuleje. Dochodzą tematy ładowania baterii, obliczenia baterii, jeżeli chcemy chodzić tak jak ja w trybie off-grid, właściwego obliczenia pojemności baterii.
no i wydajności prądowej i paru innych parametrach, o których praktycznie się nie mówi, które istnieją, bo one istnieją wewnątrz tych sterowników baterii, one są różne dla różnych baterii, ale nigdzie nie znalazłem tych rzeczy, żeby ktoś o tym mówił i uwzględniał to przy doborze. Ale o tym powiem w kolejnym filmie, gdzie będę chciał wytłumaczyć właśnie na przykład dobór baterii, na co zwrócić uwagę, bo ogólne zasady są znane, ale co się okazało, że ja przy tych swoich bateriach, które teoretycznie według podawanych rzeczy przez właśnie fachowców by pasowały i nadawały się do mojej sieci, no okazało się, że w pewnych warunkach, zwłaszcza teraz zimą, no przy obciążeniu, jakie ja mam standardowe, po prostu by się wyłączyły. A dlaczego? No właśnie o tym będę chciał powiedzieć tutaj w kolejnym filmie. Tak samo o grubościach kabli, bo to jest temat bardzo istotny, pomijany, czasami przeginany w drugą stronę, no bo niektórzy mówią jak najgrubsze, inni, że wcale nie i tak dalej, i tak dalej, a to nie jest tak, że wszędzie muszą być bardzo grube kable albo wszędzie tylko cienkie, bo ani to nie jest dobre, ani to w drugą stronę nie jest dobre. Oczywiście grubszy kabel nie spowoduje nam niczego złego, także lepiej zaś grubsze niż za cienkie, natomiast wpędzi nas w koszty. Biorąc pod uwagę chyba metr kabla 50 mm, to jest teraz 50 zł albo nawet więcej, no więc <laughs> to te ceny są duże. No chyba że ktoś się nie liczy z kosztami, jak tu widzę wiele użytkowników, którzy budują te systemy dla zabawy i ładują w nieduże pieniądze, a systemy nigdy się nie zwracają. No to tak, to niech się bawią, niech dają nawet 100 metrów tego kabla. Ja powiedziałem i zaznaczam to za każdym razem, buduję to i ma mi się to zwrócić. Czy to się uda? Nie wiem, ale będę się starał, żeby to się zwróciło, bo to mówię, to jest podstawowa rzecz. A drugi temat, no, że to ma, oprócz zwrócenia się, ma zapewnić mi niejaką zależność energetyczną. No i to, co przed chwilą też powiedziałem, stabilizację tego napięcia na wyjściu, żeby to napięcie było takie jak trzeba. Tak jak w tej chwili tutaj jest mniej więcej 230 V. Lampki mi tam migają, co dziwne, nie wiem czemu, coś mi tu chyba nie kontaktuje na trzeciej fazie. Będę musiał sprawdzić. Zaraz zobaczę, bo mam tu jakiś... A nie, przepraszam. O właśnie, o tym chciałem powiedzieć. Mój lampka mi miga, zaraz Wam pokażę. Nie wiem, czy to będzie na kamerze widać ze względu na czas przesłony. No chyba tego nie widać na ekranie. No troszeczkę może. Zielona lampka miga. Zielona lampka miga, żółta też trochę miga. To są kontrolki podłączone bezpośrednio do sieci zasilającej. No mamy dzień teraz taki, gdzie słońca nie ma, a ja już widzę problemy. Zaraz zobaczmy na wskaźniku moim tutaj.
Napięcia, częstotliwość jest, aha, 50,02, no to nie jest źle. 48,87 była najniższa, więc widać, co się dzieje w tej sieci i zobaczmy. No napięcia na sieci powiedzmy są prawidłowe, 229 wszędzie, 228, ale właśnie takie te zaniki, co tutaj widać na tej diodce, są u mnie bardzo, bardzo częste. To pięknie widać na oscyloskopie, jak oglądam te napięcie. Wygląda ono tragicznie. Jak mam podpięty teraz falownik, to na oscyloskopie wygląda to ładnie. Dla tych, którzy się nie znają i nie mieli do czynienia, pięknie to widać, kiedy przełącza się, widać, słychać. Pięknie to słychać, kiedy przełącza mi się tutaj układ na ładowanie akumulatora i w tym momencie falownik synchronizuje się z siecią i tak dalej. No i tak naprawdę to, co mam w gniazdku, to mam z sieci i mam podłączony taki laboratoryjny autotransformator. Właściwie to jest transformator regulowany separacyjny, który tutaj też na jednym filmie pokazałem, jak budowałem. I jeżeli chodził tutaj z falownika, to nic się nie działo, jest cisza. Natomiast w momencie, jak przejdzie na sieć, od razu transformator zaczyna buczeć. Właśnie przez te harmoniczne tak naprawdę, których jest pełno w tym. Także ja z tą siecią zapchaną, nieudolnie robioną fotowoltaiką nie chcę mieć tutaj nic do czynienia. Zresztą to nie jest nieznany problem. Wiele osób, które pracuje w branży, też o tym mówi, ale że jest to niepopularne, no bo stawiamy wszystko na tak zwaną pseudoekologię, no i też <laughs> rozwój tego, bo jednak na tym pieniądze się trzepie i niektórzy bardzo duże trzepią, no więc trzeba to tak robić, żeby to ludzie kupowali, mimo że sensu to najmniejszego nie ma. Oczywiście niektórzy się ze mną nie zgodzą, ale przykładem już innych krajów, którzy od tego odchodzą i my wcześniej czy później też od tego odejdziemy. Ci, którzy znają, wiedzą, że były też takie czasy, że już to miało być zlikwidowane, ale pandemia i tak dalej. No bo założenie jest takie, że autokonsumpcja, a nie wpychanie syfu do sieci, jak to ma teraz miejsce. Także tu jak się komuś nie podoba <laughs> moja opinia, no jego sprawa, czas zweryfikuje. Ja staram się mówić rzeczy, mówić, pokazywać, robić, które no jak najbardziej są tutaj już sprawdzone i nie jest to moja prywatna opinia, bo prywatne zdanie na różne tematy też mam. Natomiast w filmach prezentuję, staram się prezentować jak najbardziej obiektywne stanowisko. I jak ktoś będzie chciał na ten temat sobie poszukać informacji, poczytać, dowiedzieć się z wiarygodnych źródeł, no bo nie powiem, że nie z internetu, no z internetu, ale z wiarygodnych źródeł, a takie źródła też istnieją, tylko nie są to ani popularne fora, popularne profile i tak dalej. Nawet na YouTubie można znaleźć bardzo dużo pożytecznych i ciekawych informacji w tym temacie. Także to tyle. Nie wiem, czy ktoś dotarł tutaj do końca tego filmu. To jest takie marudzenie na rzeczywistość, ale może nie marudzenie, bo to jest stan faktyczny tak naprawdę. Jest to ostrzeżenie dla Was, dla tych, którzy tu będą takie rzeczy robili, żeby sobie to <laughs> o tym pamiętać. Więc uważajcie. Ja tu jeszcze raz wrzucę na tą diodkę, nie wiem, czy to dalej widać, bo o. Tak wygląda jedna teraz z faz z sieci. Oczywiście 99,9% kontrolek dostępnych na rynku tego Wam nie pokażę, bo to są przerobione kontrolki, które reagują na zniżki napięcia nawet o 30 V. Przy 180 czy przy 150 ona się już nie świeci. Normalna kontrolka przy 3 V się będzie świeciła i takiego migania jak tutaj nie zauważycie. I też zrobiłem film, jak takie kontrolki sobie przygotować. O tym też się nie mówi, wszędzie te kontrolki się stosuje. Nieraz w swojej praktyce miałem informację, że dzwonię, ktoś mówi, że tu mu nie działa. Ja mówię, no to jest napięcie w sieci, to zobaczy kontrolki. No jest, świecą się wszystkie. No mówię, no to nie, to pewnie coś w domu i tak dalej. No po przyjściu okazało się, że tak, świecą się wszystkie. Było 18, 20 i 40 V na fazach. Jakieś upływy, coś tam w sieci im padło i tak dalej. Ale kontrolki się świeciły. Na tym filmie pokazałem, że od 3 V taka kontrolka się potrafi też już zaświecić, więc no kolejna rzecz, o której chyba nigdzie nie było słychać. Na zagranicznych forach widziałem i też widziałem informacje, jak takie kontrolki właśnie zrobić. To tyle, nie zanudzam Wam więcej. Jeżeli Wam się to spodobało, co tu powiedziałem, w sensie uważacie, że to ma sens, zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania. Ja przygotuję filmy kolejne, właśnie to co mówiłem, o bateriach, o opłacalności, o przewodach. No takie tematy, które tutaj nie istnieją chyba na rynku, a jeżeli istnieją, to w bardzo niewielkich ilościach. Jeżeli kogoś uraziłem, no to niech się zastanowi, czy słusznie, czy nie, bo może ma przerośnięte ego, jak tu większość tych naszych i forumowiczów, i instalatorów. Także może byłem chamski, ale czasami tak trzeba. Nie owijam w bawełnę. To, co powiedziałem, ma swoje potwierdzenie w rzeczywistości i każdy rozsądny, kto będzie chciał to sprawdzić, to coś takiego potwierdzi, że niestety, ale tak jest. To tyle, dziękuję za uwagę i zapraszam Was do kolejnych moich filmów.